Siemanko widzowie, witajcie na r g m c kropka p l. No, na fajnym serwerze wypotował nas. Nagrywam klepę z zCryMore. Dobra. Tutaj za bardzo nie będę mówił, bo się skupiam. A nie, bez perełek, bo mu perełek nie dałem. Dobra. A, czekaj. Hmm. A, no, Oski, Oskary, bo z nim ten grałem. Ręka mi się trzęsie. X D. Widzowie, piętnaście łapek następny odcinek, a dzisiaj jeden versus jeden. Dobra. Dobra, szybko. Dobra. Dobra. Kurde. Czasami to on mnie tak nieźle wyjaśnia. Ja mu bez potek to to klepa będzie trwała wieczność. No. No, z, albo jakbym zginął. O, nieźle dostaję. O ja. Ale dostaję. Aha, chłop lagę dostał. Mm. No nie, widzowie. Jak to będzie trwało dwa lata.
Aha. Wywaliło go z serwera, ale dobra. Trudno się mówi. Fajna klepa. Miał potki, więc mu to oddam, tylko niech wbije na serwer. No, fajny, fajny, fajny. Ja ogólnie mu dałem to, ale i tak mu oddam, bo no, potki, bo nie wiem. Oddamy na odcinku itemki na szybkości. Tak nuda była, to są chłop. Pisałem sobie, że kto jeden versus jeden ten. No i... Oj, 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 sorki, siłki masz jeszcze? No. Zytry, zytry more. Jeszcze raz, ale z potami. Okej. Refy jeszcze. Starczy? O! Oho! Widać, że z potami to jest lepszy. Puh! Dobra, nie mam pytań. Nie mam pytań. Laga. O kurde. Uuu, kurde. Nie fajnie, coś mi się... Jak zada mi bardzo dobrą strefę, to ja... Kurde, lagę przez chwilę dostałem. Co jest? Dobra. Kurde, pół serca.
Co jest? Serio siłka mi się już kończy. Dobra. Ło, czemu tutaj taka dziura jest? Widzowie. No, ale... Czekajcie. Bo on nie może taki... Co on zrobił? O, G G, G. Uff. Fajna była klepa. A ja sobie zapomniałem jeszcze ten seta. Ojej, nieładne słowa, nieładne, ty. Nieładne. No X D, speed mu się skończył, bo rzucił dwa. Szanse X D. Dobra, T P accept to, to damy itemki teraz było do końca, bo wtedy się go wywaliło. siedem minut klepa trwała dwie razy. Masz itemki. Kurde, masz jeszcze poteczki i perełeczki na, na, na później. Dzięki za klepę. Nara, idziemy tutaj sobie. Yy. Bo nie repałem. Dobra, idziemy na dzialka do Hubi. No i cóż, wiem. No i cóż, widzowie, do zobaczenia. Do następnego, piętnaście łapek, następny odcinek. No i cóż, zachęcam do subskrypcji kanału. Zal polecam wbić do kolegi na kanał, który jest lepszy w P V P ode mnie. Tam będą odcinki z oddawania killi, sklepy jeden versus jeden i inne takie rzeczy, na przykład jak ro-, robią dwa versus jeden albo no. Więc polecam, link w opisie. Fajny kanał. No i co? O kurde, zapomniałem, że widzowie, a tutaj wam taki słaby ekran daję. No i cóż, widzowie, no i cóż, <laughs> no i cóż, widzowie, do zobaczenia, do następnego. Patrzcie do linka, linka i zostawiajcie łapeczki. Nara!